Nieopodal centrum Gorzowa przy ulicy Mieszka Pierwszego pięćdziesiąt sześć przez sześć powstało tajemnicze miejsce. Ośrodek Eden, bo tak brzmi jego nazwa, swoje otwarcie miał czternastego lipca bieżącego roku. Powstał dzięki uporowi i ciężkiej pracy charyzmatycznego uzdrowiciela i bioenergoterapeuty Roberta Majosa, który wraz z przyjaciółmi postanowił podzielić się z mieszkańcami miasta radością, jakiej sam doświadczył. Uroczyste otwarcie zgromadziło wiele osób i miało doniosły charakter. Zresztą zobaczcie sami.
Serdecznie witamy Państwa spod ośrodka Eden. Byliśmy tu tydzień temu podczas otwarcia, przekazaliśmy troszkę informacji. Chcemy teraz zobaczyć, co dzieje się wewnątrz, gdy ośrodek już normalnie pracuje. Jesteśmy w ośrodku. Witamy, witamy uzdrowicieli. Wrze w Gorzowie telewidzowie dzwonią, pokazaliśmy program z otwarcia ośrodka, troszeczkę tego, co Państwo robicie i chcemy się dowiedzieć, jak to jest po tygodniu.
Witam serdecznie ponownie. U nas jak zawsze wesoło, w harmonii wszystko. Dobrze, jak najlepiej. Ludzie przychodzą, pytają się, uzdrawiają się, próbują wszystkiego tutaj popróbować, co u nas jest. Może przedstawię tą ścianę sławy, która tutaj jest specjalnie zrobiona dla gości z całego świata, którzy się zajmują duchowieństwem, w tym są po prostu, jak i też źródełko wody, która jest jedyna w Polsce.
Źródełko, o którym wspomniał pan Robert, jest naprawdę wyjątkowe. Wypływa z niego woda A O X Aqualife, której twórcą jest mieszkający w Stanach Zjednoczonych Alex Polański. Woda pochodzi z prekambryjskich gnejsów uformowanych ponad dwa miliardy lat temu. W związku z tym można śmiało powiedzieć, iż jej smak jest taki sam jak w czasach prehistorycznych. Woda A O X jest nasycona wodorem, który noblista Albert Szent-Georgi nazwał paliwem życia. A jakie są jej właściwości?
W naszym ośrodku jest dostępna woda z ujemnym redoksem około trzystu do pięciuset miliwoltów, co daje nam możliwość terapii antyoksydacyjnej, czyli przeciwstarzeniowej oraz antynowotworowej. Woda ta jest z aktywnym wodorem, jest tylko produkowanych ograniczona liczba, ilość litrażu w Polsce miesięcznie. Pochodzi ona z Jeleniej Strugi. Jest w naszym ośrodku do napicia się za darmo lub również można zakupić do sobie do domu.
Jak usłyszeliśmy, życiodajną wodę A O X można bezpłatnie skosztować w ośrodku Eden oraz zakupić na wynos. Jednocześnie już wkrótce będzie można nabyć naturalny kryształ z głębi ziemi, który pozwoli nam oczyścić i wzbogacić wodę w warunkach domowych.
Niedługo już wejdziemy w produkcję tutaj takich właśnie odpromieniaczy. To jest odpromiennik do wody, który oczyszcza wodę z wszystkich toksyn i napełnia ją właśnie mikroelementami i witaminami potrzebnymi dla, dla człowieka.
Cudowna woda, o której mówiliśmy, to jednak tylko promil tego, co czeka na nas w tym miejscu. W asortymencie Edenu są także tysiące rodzajów kryształów i minerałów, groty ciosane ręcznie przez Indian, liczące tysiące lat zęby rekinów i mozozaurów oraz o wiele, wiele więcej. Założyciel ośrodka odwiedził najbardziej odległe zakątki świata, aby zgromadzić w jednym miejscu przedmioty, które mają pozytywny wpływ na zdrowie fizyczne oraz stan ducha. W ośrodku można także nabyć wiele amuletów oraz magicznych dzwonków. Zresztą posłuchajcie sami.
W tym pomieszczeniu czujemy się troszkę jak w Chinach. Wiszą przeróżne dzwonki, makatki. Na drugiej ścianie troszkę inne klimaty, starożytne runy, amulety. Co my tu, Basiu, mamy?
No, mamy tutaj cały świat praktycznie. Mamy dzwonki wieczne, które zawieszamy w naszych mieszkaniach bardzo często dla wyrównania energii, żeby to wszystko u nas pięknie zaistniało i wyrównało w naszych domach energię, żeby nam się dobrze, jak najlepiej żyło. Z drugiej strony mamy amulety, talizmany, runy, które też w jakiś sposób dodają nam siły, pewności. Jest ich bardzo duża ilość i każdy według potrzeby i chęci może się w nie zaopatrzyć, poczuć, dotknąć.
Kolejną dziedziną, z jaką mamy do czynienia w tym magicznym miejscu, są kryształy. W tym odcinku skupimy się na jednym rodzaju, a mianowicie na kwarcu różowym.
Przejawiają one energię miłości, czyli powodują one zmianę w otoczeniu, jak i u osób, między którymi się znajdują. Czyli bardzo polecane są do domów, mieszkań czy też biur, bowiem dzięki nim tak naprawdę zmienia się Zmieniają się relacje międzyludzkie, czy też pewne schorzenia ustają. Przemawia przez nie energia miłości, czyli tak naprawdę potrzebna chyba każdemu człowiekowi na ziemi. Także jest to nieodzowny element, wydaje mi się, każdej, każdego miejsca, w którym znajduje się człowiek. Czy to ogród, czy mieszkanie, czy pokój. Naprawdę polecamy bardzo, w bardzo atrakcyjnej cenie, naprawdę, jeśli chodzi o porównanie z innymi sklepami, jest to przynajmniej o połowę taniej niż w niektórych miejscach dostępnych. Także serdecznie polecam i naprawdę są przepiękne, wielkie okazy, którymi zawsze można ulepszyć swoje mieszkanie bądź dom.
Mówiliśmy o kamieniach półszlachetnych, o pięknych kryształach w formie takiej praktycznie jak wyjmuje je się z ziemi, ale mamy tutaj również y, pięknie obrobione kamienie półszlachetne. Y, Co o nich można powiedzieć, bo nie tylko są piękne.
Tak, one są przepiękne. Jest to kolorowy zawrót głowy, a szczególnie dla kobiet. Mamy tutaj bardzo dużo tych korali. Korale, które przyciągają wzrok, korale, które w jakiś sposób nas uzdrawiają, pomagają wrócić do zdrowia i humoru. Mamy na, w naszym sklepie ich ponad trzysta. Możemy wybierać, przebierać, każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy tutaj różnego rodzaju korale, tak jak ten koral, te koraliki z cytrynu, które wspomagają pracę trzustki, gdzie w obecnych czasach jest bardzo dużo kłopotu z trzustką i, i nie możemy sobie poradzić. One wyciszają i wspomagają jej pracę. Mamy też korale, które wyglądają bardzo niewinnie. To jest kalcyt, karneol, który wspomaga pracę wątroby. Jest to też niesamowity kamień, dający no, jakkolwiek siłę naszym narządom wewnętrznym. Mamy też koral z kryształu. Zaraz zobaczę, gdzie on. Proszę bardzo, tu jest kryształ. On działa jak akumulator. Zbiera energię z nas, gdy mamy za dużo, jest nam ciężko i Oddaje nam energię, gdy jej brakuje nam, więc nas bardzo wspomaga. Są korale z kwarcu różowego, który wzmacnia nas, daje miłość własną, ochronę, czujemy się pewniejsi. One są piękne, ale jeszcze jest coś takiego, jak tutaj właśnie to. Jest to mieszanka kamieni, jest to kryształ, kwarc różowy z hematytem, który daje nam siłę, e, witalność i jednocześnie wzmacnia naszą krew, produkcję czerwonych kwine, krwinek e, we krwi. Także prawdziwy, kolorowy zawrót głowy.
Ja myślałem, że to są diamenty na jakimś niesamowitym y, czymś, co, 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 co je trzyma, takiego prawie metalowego, a dowiedziałem się, że nie, a przede wszystkim za jedne dwadzieścia sześć złotych.
Te koraliki akurat nie są drogie, wręcz na ich wartość są bardzo tanie, bo jedyne dwadzieścia sześć złotych.
W asortymencie ośrodka Eden znajdziemy także amulety aniołów o przeróżnych właściwościach, które nie tylko wpłyną na samopoczucie, ale także przepięknie ozdobią nasze domostwa. Artykuły do feng shui i radiestezji, figury Buddy i drewniane szkatułki, szeroki wybór świec oraz kadzideł, artykuły z dalekich Indii oraz Egiptu, bardzo duży wachlarz różnego rodzaju łapaczy snów o przepięknych barwach i motywach indyjskich, co przyniesie nam spokojny sen. Jednak bez wątpienia tym, co stanowi o wyjątkowości tego miejsca, są współtworzący go ludzie. Osoby z różnych zakątków naszego kraju, które postanowiły wraz z Robertem Majosem tworzyć tą niebiańską oazę. Część z nich mieliście już okazję poznać. Zapraszamy na rozmowę Ryszarda Romanowskiego z pracownikami ośrodka.
Pokazaliśmy piękny sklep, kryształy, biżuterię, figurki, książki, cuda, cuda w sklepie. Ale najważniejszą częścią ośrodka Eden są eksperci z przeróżnych dziedzin, którzy potrafią uzdrawiać, którzy potrafią, prowadzą kursy. O tym może szerzej powie właściciel ośrodka, pan Robert Majas.
W ośrodku znajdują się uzdrowiciele z różnych dziedzin, tak jak numerolog, pani Dorota, masażyści, tak jak pani Iza, bioenergoterapeuci, uzdrowiciele. Także każde dziedziny, z każdej dziedziny życia tutaj można spotkać, dowiedzieć się, odczuć Odbywają się tu kursy różnego rodzaju masaży, kursy radiestezji, bioenergoterapii. Mamy tutaj także herbaciarnię, mamy czytelnię.
Intrygującą rzeczą jest to, że ośrodek jest w piwnicy. Ośrodek ma jakąś niesamowitą energię. Kto przyjdzie, to poczuje. Dlaczego i skąd to się bierze?
Kupując, szukając lokalu w Gorzowie Wielkopolskim, było bardzo wiele lokali na różnych poziomach. Jednakże tutaj w tym miejscu po badaniach radiestestów, jak i bioenergoterapeutów, jak i samego odczucia tutaj się okazało, że jest jeden duży czakram ziemi, jak i też inne parę małych czakramów. Dlatego jest tu niesamowicie przejawiająca bardzo duża energia biowitalności. Dlatego się zgodziliśmy tutaj na ten lokal, jak także jest on w połowie w ziemi, tak jak człowiek, jesteśmy na ziemi, czyli jest potrzebna równowaga energetyczna. Może też trochę więcej na ten temat powie pani Barbara, pani bioenergoterapeuta.
No cóż, nasze życie składa się nie tylko z ziemi, ale z którą są związane nasze punkty energetyczne, ale również i z duchowością. Także ten lokal znalazł, znajduje się i trochę w ziemi, i trochę nad ziemią, który nam daje siłę, wsparcie. To jest nasze miejsce pracy, w którym się bardzo dobrze czujemy. Potrafimy w tym lokalu ustawić, mówiąc tak kolokwialnie ustawić, ale pomóc ludziom w ich życiu dzięki właśnie takiej energii, którą ten lokal przejawia, a dzięki temu lokalowi to i my przejawiamy taką wysoką energię. A najważniejsze z tego wszystkiego jest, że działamy wspólnie i to nam daje siłę, jeden drugiego wspiera, co prowadzi nas do bardzo dobrych efektów, jakie tutaj otrzymujemy czy uzyskujemy.
Pani Izo, Pani Sława Panią wyprzedza. Widziałem efekty Pani pracy. Na czym polegają Pani masaże?
Dziękuję za te miłe słowa. E, tak, moja, e, moja funkcja tutaj e, jest to oferowanie e, techniki metamorficznej, która jest subtelną formą pracy z ciałem. E, techniki tej nauczyłam się w Londynie, w fundacji, która tam powstała. E, tak w skrócie, <laughs> co mogę powiedzieć, e, jest to, jest to technika, która pomaga uwolnić e, emocje z okresu prenatalnego, wszystko to, co wpływało na nas podczas okresu ciąży, traumy porodowe, to wszystko się odbija na naszym życiu. Jest to forma masażu, aczkolwiek bardzo delikatnego. Wzięła się z refleksologii.
Efekty możemy zauważyć na poziomie nie tylko emocjonalnym, fizycznym, również psychicznym. Także mogłabym tutaj długo jeszcze opowiadać, ale tak w dużym skrócie to jest, myślę, że to jest metoda potrzebna każdemu, od malutkich dzieciaczków do dorosłych ludzi. Twórca metody bardzo skupiał się na dzieciach z zespołem Downa i autyzmem. Szereg badań przeprowadził i efekty były wspaniałe, dlatego też chciałabym promować tą metodę dla rodziców, którzy mogliby pracować z dziećmi, mogliby na początku tutaj przychodzić. Ja wytłumaczę, powiem, jak można to w domu stosować i dzieci się zupełnie inaczej rozwijają.
Proszę Państwa, świat to cyfry. Udowodnił to rozwój informatyki. Cyfry, ciągi cyfrowe. O cyfrach, nie tyle o informatyce, ile o cyfrach, o tym, jak jesteśmy związani z cyframi, z liczbami. Yy, może powie Pani Dorota, jest to rzecz pasjonująca.
Witam serdecznie. W ośrodku Eden do Państwa dyspozycji jestem jako numerolog. Numerologia ma wpływ na różne aspekty naszego życia, na życie osobiste, na finanse. Jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą, numerologia też ma wpływ na to, jak, jaki przepływ pieniądza jest w firmie. Kiedy otworzyliśmy działalność, też ma wpływ na skutki i rezultaty prowadzenia naszej działalności. Zapraszamy również wszystkich, wszystkie osoby, które mają problem w związkach, czy też z dziećmi, czy w życiu osobistym.
Usłyszeliśmy o masażach, usłyszeliśmy o numerologii, ale mamy jeszcze całą masę innych dziedzin. Państwo jesteście bardzo skromni. W czym jeszcze można pomóc?
E, może pomóc we wszystkim, tak naprawdę we wszystkim, co dotyczy człowieka, co dotyczy jego życia tu na ziemi. Czyli wszystkie aspekty jego życia, od, począwszy od jego osoby, rodziny, jak i, jak i za, zawodu jego, który pełni tu na ziemi.
Pani Barbaro, czym Pani się konkretnie zajmuje?
Konkretnie uzdrawianie. Uzdrawianie w wszelkich aspektach naszego życia. Życia fizycznego, psychicznego, o, mentalnego, jego postrzegania siebie e, poprzez e, ustawianie energetyki ciała, e, tłumaczenie, wyciąganie sytuacji z jego życia poprzez punkty jego energetyczne, które nam mówią co, kiedy, gdzie zaistniało i co w jego życiu to spowodowało.
Różne sytuacje związane z ustawieniem miejsc w mieszkaniu, radiestezja, krótko mówiąc, gdzie śpimy, jak śpimy. To wszystko wpływa na nasze życie i to, jak żyjemy. Więc to jest tak pokrótce, czym mogę służyć.
Cieki wodne, tak?
Tak, radiestezja, cieki wodne, to jest wszystko.
W domu. To jest takie istotne, jak Państwo macie w domu e, łóżka poustawiane w pokojach i gdzieś śpicie, e, boli Was głowa, nie wysypiacie się, można jak najbardziej przyjść do nas, zbadamy, czy nie jest akurat to łóżko nie znajduje się na cieku wodnym.
Co jest najważniejsze w tym wszystkim, co my tutaj oferujemy? Że podchodzimy do każdego indywidualnie, ale też nie przyjmujemy sytuacji tego typu, że to jest choroba nieuleczalna. Uważamy po prostu, że to jest dolegliwość na daną chwilę i poprzez pracę z ciałem, z energią wokół tego ciała jesteśmy w stanie wyeliminować wszystko, co spowodowało dany problem czy daną sytuację.
Można zaryzykować takie uproszczenie tego wszystkiego, że po prostu leczy pan, czy leczy się państwo nie skutki czegoś, tylko dochodzi się do przyczyny. Nie bierze się tabletkę, żeby wyleczyć jakiś tam skutek ból głowy, tylko leczy się przyczynę tego, załóżmy, bólu głowy.
Dokładnie, a przyczyną jest tak naprawdę nasze postępowanie na co dzień, nasza, nasze myślenie, jak i y, emocje, którymi się na co dzień poruszamy, karmimy, jak i oddajemy wszystkim swoim bliskim. I tak naprawdę to jest początek i koniec y, wszystkich, a to dosłownie wszystkich problemów ludzi na co dzień.
Dziękuję Państwu bardzo. Na pewno będziemy wracać do y, rozmów, do y, szczegółowego przedstawienia tych wszystkich dziedzin. Naprawdę tego jest cała masa. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy.
W Edenie mamy także czytelnię, gdzie w towarzystwie pysznej herbaty możemy poczytać książki, jak i porozmawiać z uzdrowicielami, radiestetami oraz numerologiem. Warto także zwrócić uwagę na przepiękną fontannę w kształcie ziemi, zatrzymać się przy niej i przy dźwiękach muzyki relaksacyjnej delektować się chwilą. W kolejnych odcinkach opowiem Wam o konkretnych dziedzinach działalności ośrodka Eden. Zapraszamy serdecznie.
Ośrodek Eden to największy sklep feng shui, radiestezji i kryształów. To gabinety do uzdrawiania i masaży, warsztaty i kursy. Źródełko A O X to najzdrowsza woda. Eden to wieczorki tematyczne. Do Państwa dyspozycji codziennie w ośrodku są uzdrowiciele, numerolog i astrolog. w w w kropka ośrodek myślnik eden kropka p l.